14 maja. Majówka. Uroczystość szczególna, ponieważ 14 maja w stulecie, piękny jubileusz, zorganizowano rajd rowerowy dla uczczenia przepięknej rocznicy stulecia założenia Ochotniczej Straży Pożarnej w Łeknie. I dlatego właśnie wszyscy sympatycy jednostki łekneńskiej spotkali się na evencie rowerowym, który właśnie upamiętnia, uświetnia to wielkie wydarzenie rocznicowe. Kilkudziesięcioosobowy peleton kolarzy ubranych w kamizelki, które pomogą bezpieczeństwu, wyruszy na trasę rajdu. Przed nimi odcinek kilkunastu kilometrów. Tu w tym momencie jesteśmy już przy wyjeździe z Łekna. Peletonik dziewcząt, chłopców oraz osób w nieco starszym wieku, załóżmy 18+, <clears throat> zamyka ten peleton, ta grupka weteranów kolarskich. Udajemy się wszyscy razem w kierunku Bracholina. Pogoda jest piękna, uśmiechy dopisują i nic, tylko przyklasnąć tej formie wypoczynku połączonej oczywiście z upamiętnieniem jubileuszu stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Łeknie. Przed momentem widzieliśmy uśmiechnięte twarze, teraz zaglądamy rowerzystom na bagażniki.
Szanowni Państwo, no proszę bardzo, jak piękne wiadomości. Leszcz na jeziorze Biskupice i taki zgrabny leszcz żeruje, a Jankowi się wczoraj udało przeżyć fantastyczną przygodę z takim 57-centymetrowym, co jak na dzisiejsze czasy jest rezultatem naprawdę potężnym.
Peletonik w wolnym, spacerowym, jubileuszowym tempie kieruje się w stronę Bracholina.
Janek, no to teraz grillowanie, z kim i gdzie?
No, grillujemy u znajomych, u Marka i Bożenki, wiesz? I to jedziemy na obóz Białynia na Garbówie.
To wiem już gdzie. No to teraz w takim razie ostatnie pytanie, dla kogo pozdrowienia tego niedzielnego popołudnia?
No, wszystkich widzów serdecznie.
I właśnie w tym momencie czołówka rajdowa wjeżdża na teren przed budynkiem świetlicy. Widzimy uśmiechnięte, zadowolone miny. Wszyscy uczestnicy podjeżdżają pod budynek świetlicy, żeby złapać drugi oddech przed dalszą częścią rajdu. Ale tutaj pojawił się problem, o którym za sekundę powiem. Jedna z uczestniczek jadąca swoim rowerem, no niestety miała problem z siodełkiem, ale już z odsieczą pomocową. Za chwilę to zobaczymy. Ruszą to do niej panowie, aby tą usterkę naprawić, zlikwidować, ponieważ no, trzeba jechać dalej, a z siodełkiem uszkodzonym nijak to się udać nie może. I tutaj właśnie widzimy pechową uczestniczkę i tych dwóch druhów mechaników, którzy z tym problemem się bardzo szybko uporają. Młodzież sobie tutaj i uczestnicy łapią drugi oddech przed kolejnym etapem. <clears throat> Rowery na parkingu. Za chwileczkę wsiądą i ruszą sobie na dalszą część rajdową w kierunku Ostoi Bracholińskiej nad Jeziorem Bracholińskim, aby wysłuchać prelekcji na temat życia zwierząt, ryb, ptaków oraz ochrony właśnie tego dziedzictwa naszego przyrodniczego w okolicach Bracholina. Za momencik tam już będziemy. Kolarze wsiadają na rowery i właśnie udają się w stronę Ostoi Bracholińskiej, która oddalona jest od tego miejsca, z którego startują, o kilkaset metrów.
I wszystkich właśnie uczestników rajdu rowerowego przywitała Bracholińska Ostoja, miejsce nad Jeziorem Bracholińskim. Oprócz odpoczynku można poznać faunę i florę tej okolicy na tablicach pięknie wyeksponowanych.
Miałem świetną przygodę. W połowie przygody miałem flaka i musiałem <laughs> jechać samochodem. Rajd podobał mi się, wszystko mi się podobało do momentu, kiedy gumę złapałem. Babci na początku siedzenie się rozkręciło, potem i zamówiła moja siostra, że no po prostu pechowy dzień.
Widzimy prelekcję pana Marka Króla, szefa Centrum Edukacji Leśnej z Wągrowca, który krótką pogadanką na temat zwierząt i ochrony przyrody, o tym, jak zachowywać się w lesie, o gatunkach ptactwa i zwierzyny płowej w takiej krótkiej, bardzo interesującej prelekcji zaznajomił wszystkich z tym tematem. Było to bardzo potrzebne, ponieważ sama przyjemność jazdy rowerem to na pewno jest wielki plus, natomiast jeśli ktoś jeszcze dla siebie coś zachowa z dodatkowej wiedzy, informacji, no to na pewno pozostanie mu to na długie lata. Prelekcja się skończyła, oklaski dla pana Marka i za chwilę wychodzimy z terenu Ostoi i przemierzamy dalsze <clears throat> metry rowerowego rajdu już teraz na miejsce ostatecznej mety, gdzie będzie dalsza część uroczystego, jubileuszowego, rajdowego, rowerowego naszego spotkania.
Jego pierwszy słowo.
Przy bramie wejściowej do Ostoi wspólne pamiątkowe zdjęcie wszystkich uczestników rajdu. To taka pamiątka, która przy tym jubileuszu zostanie na wiele, wiele lat. Teraz jesteśmy już w świetlicy w Bracholinie, gdzie rozpoczynają się zabawy i gry. Tutaj jesteśmy przed chwilą z lotką. Teraz jesteśmy w środku, gdzie posiłek rajdowy bardzo smaczny.
Za udział w rajdzie rowerowym dziękuję wszystkim
Prezes OSP w Łeknie, pan Mariusz Kieliszczyk.
młodzieży, opiekunom. Mam nadzieję, że to nie jest nasz ostatni wyjazd. Po raz kolejny no, nie zawiedliście, możemy na was liczyć. A za udział bardzo się kłaniam i dziękuję. Do następnego razu.
Za momencik będą wręczane upominki rajdowe. Dwie panie wolontariuszki, hostessy będą rozdawać upominki dla każdego z uczestników spotkania na rowerach w majowym, jubileuszowym dniu. Każdy był zadowolony, każdy otrzymał taki pakiecik rajdowy. Co było w środku, to tajemnica, ale sądząc po uśmiechach, wszyscy byli z upominków strażackich zadowoleni. Nic tak nie nobilituje uczestnika rajdu, jak uścisk dłoni prezesa. Niektórzy po raz pierwszy mieli tą przyjemność, ale miejmy nadzieję, że nie po raz ostatni, ponieważ OSP Łekno jest prężnie działającą jednostką i takich spotkań na pewno będzie więcej. A tutaj wracamy do zabaw z lotką. Wszyscy uczestnicy, którzy chcieli się zrelaksować po trudach jazdy rowerem, mogli sobie porzucać do tarczy. Oczywiście były upominki również, były nagrody, był świetny klimat i można powiedzieć, że ten pomysł bardzo spodobał się uczestnikom rajdu. No i ta nasza lotka no, prawie godzinkę zajęła wszystkim uczestnikom zmagań przy tarczy ten czas właśnie taki na sportowo. Rowery sobie stoją, jak widzimy, wszyscy na parkingu, natomiast tutaj liczymy punkty, rzucamy, bawimy się świetnie, jest rywalizacja, jest zabawa, bo o to chodzi, są upominki, są nagrody i krótki komentarz prowadzącego.
Gadają, nie? Ja tych lubię, jednych i drugich generalnie. Wyzywam cię na pojedynek.
Janusz, kręć.
Tak, tak.
Dobrze? Dobrze.
Jedna z koleżanek druhen wolontariuszek również spróbowała swoich sił, a wszystko to okiem swojej kamery uchwycił druh Janusz Patelski, który jak zwykle towarzyszy takim sympatycznym imprezom i jest z nami od wielu lat.
Janusz, masz materiał? Szanowni mieszkańcy gminy Wągrowiec i lokalnej społeczności bracholińskiej, spotkaliśmy się dzisiaj przy pięknej pogodzie na rajdzie rowerowym zorganizowanym przez Ochotniczą Straż Pożarną w Łeknie, która obchodzi stulecie. I dzisiejszy rajd rowerowy, w którym uczestniczyło kilkudziesięciu przede wszystkim druhów i druhen oraz ich rodziców, opiekunów, no, uświetnił obchody tego strażackiego święta. Teraz mamy taką piknikową atmosferę, rzucamy sobie lotką, bo też miałem przyjemność tutaj być razem z wami. Szkoda, że was tutaj nie ma, ale pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Życzymy wam udanego popołudnia niedzielnego.